Ziomeczkowie.
Polajkujemy Pakowi te filmiki, shortsy.
Możesz polajkować.
Grecja.
Grecja, no. Tam są dwa shorty na razie.
Like dla zasięgu.
No. Dwa shorty są i ten. Jutro będą też pewnie dwa wejdą. Bo już mam jeden gotowy prawie, a drugi muszę.
Ateny jest napisane.
O, to koleś leci Ateny.
Pako, jest z ciekawości, jaki komputer masz?
A laptopa mam Dell G3.
Laptopa.
15-calówkę. Laptop, no.
Ja sobie ostatnio kupiłem odnowionego z Della
O. Dell najlepszy.
Alienware'a
<laughs> Deliki najlepsze są.
i dziewiąteczka
Piąteczka. Ruedela, Semence, Zatstrat.
RTX.
Molenbeek.
Molenberg, ale to jest co? To jest...
Sint Pieters Leeuw. Święty Piotr coś tam.
Brussels, to jest Belgia. Jakaś Belgia, St. Peters. A to znaczy...
Zainwestowałem w komputer taki, nie? I wiecie, w co gram?
A?
W Ligę Legend.
Heroes.
No, standardowo. O, typiczna Bruksela.
Nie no, bo na studia potrzebuję, nie? Mojej dziewczynie powiedziałem, że na studia potrzebuję.
Aha, no to wiadomo.
Visual Studio dużo bierze.
<laughs> Visual Studio. To dobre studia. Visual Studio. Dobra, to jest jakaś ta Anglia.
Nie, program mi chodzi, nie? Visual Studio Code.
No wiem, ale mówisz, że na studia potrzebujesz.
No na studia, no. To na programowanie.
<laughs> Na Visual Studio potrzebujesz.
No.
To jakaś...
Grafika komputerowa i te sprawy, nie?
O, właśnie jesteśmy w jakiejś Irlandii. Aktualnie.
No, nie wiem, nie bardzo.
Co byś Przemysławie powiedział, że to jest?
No Irlandia.
MPG? No to...
<laughs> Czekaj.
Weźcie streama zróbcie.
Streama? Nie chcę się streama robić, odpalać. Dziadostwa, dobra, chłop tam. A jest jakaś zapis do wotu.
No Irlandia.
Ja bym zobaczył, co wy tam oglądacie.
No, łatwo.
Nie chcę mi się nawet odpalać streama. Jeszcze byś z opóźnieniem to oglądał, to bez sensu.
Ale to mówię na Discordzie, nie mówię ogólnie.
A, na Discordzie. Czekaj, bo ja na pełnym ekranie oglądam, aż Żwirowi to eksploduje komputer, jakby odpalił. O, flaga Danii jest jak coś.
No, na tym to nie. Już mnie zaeksplodował wczoraj.
No. Sant Antin?
To jest Malta. Malta.
Malta lewostronny ruch jest. Czemu flaga Danii jest wywalona?
Czekaj, ja ci. No bo przyjechał sobie Danii. Dobra, jesteśmy dokładnie tutaj.
Tak, 5K mówisz?
No nie, ale tak 4,9.
To ja idę na drugą wyspę.
A nie musisz.
Ale dałem se. Dla pewności.
Dobra.
Faktycznie 499. Jak to się... A czemu? Czekaj, bo mnie wywaliło. Okej. Okay. Ja tylko nie mogę przy pełny ekran dać. Dobra. Oj, jak mnie cofło. Będę miał lagi.
Safan Mon. To jest...
No to Tajlandia.
A, Tajlandia.
Tajlandia.
Tajlandia. Tajlandia.
Po lewej stronie jeżdżą, to Tajlandia.
O!
Oho, oho, jaki ekspert.
Więc jest wiedza.
Ja się musiałem po pół roku uczyć, że po lewej stronie jeżdżę.
Dobra, boksa potrzebuję i ich robimy 5K. A to jest pewnie Bangkok, także
No, bo tak mi się też wydaje, że...
nie ma co się stawiać.
Saphan Mon jakiś. Miejscowość.
Saphan Mon.
No to dzielnica Bangkoku jakaś. Zasrana. Środek Bangkoku.
Jest tutaj.
Masz?
BKK, no Bangkok na 100%.
BKK, no jakieś. Dobra.
Myślicie, że to Bangkok jest?
Push. No BKK Żwiro znalazł.
BKK.
Gdzie to, w ogóle gdzie to znajdujesz? Na takich tych, nie? Słupach?
To jest koło słupów wiszą takie czarne. Są takie routery chyba.
Czarne. Luterki. Jeszcze chyba bliżej, bo...
No jak?
No.
Taka rozwijająca gierka.
No. My jedziemy na mistrzostwa reprezentować Polskę.
No, to jest pewnie Teksas.
Jak jakaś kurwa Polsza. <laughs>
Polsza? Nie, to nie Polsza.
Albo Węgry jakieś.
O, gówno widzę. A czekaj, są słupki.
Bardziej takie czeskie Niemcy.
Słupki. ND.
Ende.
ND?
ND. Neustadt Planitz.
Neustadt, Austria czy Niemcy?
Właśnie słupki są, nie są austriackie, to są niemieckie słupki. To są Niemcy.
I nie widzę żadnych słupków.
Play. No ci Bollardy.
Neustadt.
Neustadt.
Nowe miasto. No na pewno znajdziemy.
To nie gdzieś koło Norymbergi?
No, Neustadtów to w Niemczech jest pewnie z 50.
Tak, nie? <laughs> Ciekawe, coś... To Planic właśnie coś mi mówi, ale... To mi tam... Dobra, jak tu jest? Jedźmy na...
Jak tu jest?
Coś jest wysoko. Ale nie...
Pole jakoś.
Kolej. O, kolej na Auschwitz. Co?
No.
O? <laughs>
<laughs> Co? A nie, to jest jakieś Niemcy zasrane. Nie znajdę tak tego.
Ale to małe gówno będzie do znalezienia.
Ale to jest jakieś płasko, nie? To tak właśnie.
O. No i jeszcze mnie w taką drogę tu prowadzi. Tu się nie da jechać? No nie da się tu jechać. Gdzie ja ci taką drogą dojadę? Dobra, jedziemy na spację.
Jakieś miejsce.
To nie ma sensu. Auto było. O, chłop dał. A to ja dałem?
Rejestracja, rejestracja. A nie ma rejestracji?
A ja dałem.
Ty dałeś, no.
No bo na spację jechałem, ale dobra. A te rejestracje są zamazane i tak. Widzisz? Dobra tam. Tak byśmy tego nie znaleźli. Oho.
No. Tu jest najszybko.
Zajebiście było?
To nie takie małe.
Jest no.
No już.
I planic też jest.
Znaczy, no i tak trzeba dużo przybliżyć.
Dobra, lecimy dalej. Koksem.
Spokojnie. Na Japonii się odkryjemy.
Dobra tam. No, Żwiro to jest ekspert japoński.
O, tam pan budowlaniec, kurwa.
Budowali się chłopy.
Co to jest w ogóle? Jakieś Włochy?
Jakie auto jest?
Sucho jest to.
Nie. Czemu?
Stupy jakieś. Strasznie jasna ziemia. Co za dziwne
Las Rosas. To jest
O, kurwa.
słupy takie?
Hiszpania chyba. Las Rosas. Pozos.
Ta, no.
Fundaciones General Alvaro Bellido. Nie, bo jest po hiszpańsku jest.
No to jakiś gaj oliwny.
To jest.
A nie, tam nie było kolonia? Napis
Ponia.
Ale kolonia. Kul. Niemiecka było, ale to jest. To nic nie da. A w ogóle. No nie, no jesteśmy w Hiszpanii. Hydrante uso exclusivo Termos Albacete?
Albacete.
To Albacete jest gdzieś. Kurde, nie mogę się przybliżyć.
La Casa.
Albacete.
Czekaj, tu gdzieś jest przy tym chyba. A nie, czekaj, Albacete?
To jest Almeria. Albacete bez R.
Albacete. No coś mi to mówi.
Ci to kurwa mówi.
Albacete. A to musi być duże miasto.
Coś ci tak podpowiada.
No gdzieś na południe, nie? Bardziej chyba.
Moja kobieca intuicja.
No ja tu nie widzę Albacete żadnego.
Gramy na cheatach w ogóle, ludzkiem. Albacete mam.
Masz?
No?
A,
Jest, a ty duży, lol, no. No tylko.
Ale co? To jest Albacete? O, dobra.
a to będzie gdzieś na zewnątrz, nie?
No, ale nie wiadomo, czy oni znajdą.
No gdzieś. No na koszu znalazłem.
Ja strzelam, że będzie gdzieś La Harere. Tam gdzieś.
Ale... O!
No elegancko.
Elegancko. Ja byłem najbliżej.
O nie tak daleko.
O, 3 kilometry.
Marlena 3.
Dobra, lecimy, już półtora obrażeń.
Aha, to jest, proszę ciebie, Meksyk.
Meksyk. Dokładnie tak. A wiesz, po czym poznaliśmy?
Dobra.
Chodź.
Lucek?
Ciudad de Mexico.
Tu jest słup, który jest oktagonalny, plus małe te tablice z przodu.
Ciudad de Mexico. Chyba słupki są.
Mexico? Ale Mexico jest dupne. No tu. Ciudad de Mexico.
Jadą na hak. Tu masz, nie, masz okrągły, kurwa, drewniany słup.
O. Ale są też oktagonalne, które są unikalne dla tego. Dla kurwa, Meksyku. Jeszcze Kolumbia je ma, ale Kolumbię jest łatwo rozpoznać.
Mexico. I Ekwador też. A to są te.
To kurwa jakaś
To jest Laos?
Żółte blachy. Żółte blachy.
No w Laosie mają żółte.
Może.
A nie, jest tajska flaga.
No to Tajlandia.
Czekaj, szukam routera. O, jest. PKT. F, nie, FK, PKT.
PKT? No to czekaj.
Co to może być PKT?
PK.
Phitsanulok to może być na przykład.
Ale to jest prowincji nazwa?
Tak, prowincji.
Czy to jest miasta, a prowincji?
Prowincji. Nie wiem, co innego pasuje.
PKT.
Hueketa. Hueketa.
PKT. PKT?
Phuket jeszcze pasuje.
Phuket, no.
Ja dam tego Phitsanuloka, ty daj Phuket.
Phuket damy. Dobra, go.
Pewnie jeszcze jedna będzie.
Jeszcze będzie jednak pomiędzy nami, tu będzie. Phuket.
To gracie między sobą, czy z jakimiś innymi?
Phuket.
We dwójkę gracie?
Nie, gramy z dwóch. O, Phuket był.
No dwa. Phuket, no?
My we dwójkę, na ich dwójkę gramy. To drużynowa gra.
To jadą chłopcy.
Fucket. Jadą chłopcy, my to profesjonaliści.
Ko.
Proszę, ja ciebie to jest jakaś kurwa Irlandia albo Walia.
Community alert here.
To jest... No, bo...
Jakieś wyspy brytyjskie.
Tam był jakiś znak.
Wiem właśnie. Temu skipnąłem. To są znaki, które są chyba w... No, patrz jaki.
No, Irlandia.
Irlandia.
To jest Irlandia, bo ja nie kojarzę, nie?
<laughs>
<laughs>
Schlitholm, no bo to jest ich język taki zajebisty. Grens, Lane, Shane, coś tam.
No dobra, tylko Irlandia po prostu.
Aha, puszujesz, mówisz?
No, bo to się będę.
Jakiś las jest, gdzieś tu będzie, albo tu.
Jeszcze ewentualnie mogła być jakaś Walia, bo też mam takie nazwy, ale...
Też może być.
No, ale są tablice europejskie. Że tylko Irlandia.
O, niżej tu. W jakimś zadupiu. Potrójne uszkodzenie.
Ale to jest...
Co to są za słupy kwadratowe?
A ty ruski.
Kazachstan, kurwa, jakiś.
To jest jakaś ciepła Rosja.
Z ruskie jak ja tu Ekwador dawałem.
<laughs> Tak cyrylica jest. Wszędzie.
Czekaj, numer telefonu mi znajdź i już ich robimy.
Jeszcze... A, ej, stop, to jest Ukraina. Blachy ukraińskie są. Bo są odłożone blachy ukraińskie są.
Ale no wiesz, to auto, że przejeżdża, to nie musi to...
A.
<laughs>
No to może być gdzieś tu, czyli w Rosji w sumie.
Kurwa, to będzie gdzieś kurwa na Krymie pewnie.
No bo tu ciepło gdzieś.
<laughs>
To w sumie w Rosji. Tu. Dobra, jedziemy dalej, ale w sumie ja i te...
Krasnosilka.
Ej, to jest...
Ale Kazachstan ma podobną ten.
Czekaj. Jak Krasno... Jak to jak?
Krasnosilka.
Ej, to tam jakiś front tam jest. Czekaj, gdzieś tutaj jest.
Krasnosilka?
No?
Jeszcze sobie nazwę.
Pewnie, że tak. Codziennie to ten...
Nie, jak Krasno? Na pewno nie w Krasnosilka.
Czekaj, ale to jest duże miasto, czy jakieś małe? Ej.
Małe gówno jakieś. 2 kilometry stąd.
Krasnosilka. Kurwa, no gdzieś tu to jest. 100%.
Jakie jest auto? Czerwone?
A w lewo, jak trochę przejdziesz?
Nie, bo to jeszcze nie mają.
Gramata stron.
A czarne to jest chyba, nie?
Ej. O, tu leci front, tak leci. Czekaj, tu leci. Krywosiwka? Nie krzywosiwka.
Krasnosilka.
Krasnosilka. Ale czekaj, bo to będzie główna droga. To będzie, czekaj, trzeba się... Tak leci droga. Czyli nie w tą stronę. To będzie jakaś główna droga. Tu gdzieś, o. Krasnopoliwka, nie?
Krasnosilka.
Krasna Chora. Jedzie w dół, będzie pewnie kurwa jeszcze niżej. <laughs> Krasna Chora.
Ej, Bachmut. Ej, bo Bachmut, czekaj, Bachmut. Aha, Bachmut jest zajęte.
Fuck. No ale jest czarne auto, to musi być na wschodzie.
No.
Konstantynówka.
Krasno.
To musi być Donieck albo Ługańsk chyba.
Krasnochoriwka? Jak to było, mówiłeś?
Krasnosilka.
Asilka, już Choriwkę znalazłem. Nawet.
Krasnochunka. Kurwa.
Krasnochoriwka mam. Łatwo.
Krasnosilka!
Aha, Silka. Ej, ale to przed chwilą tu też była Krasnochoriwka. Przed chwilą tu byłem i była jeszcze jedna. Patrz, tu jest Krasnochoriwka i tu jest Krasnochoriwka.
No.
Obok siebie. To będziemy szukać random. Ale to jest gdzieś musi być ta żółta droga, bo to jest przestrzał, żółta droga leci przez to. <laughs> Główna, bereżowe jakieś. A to jesteśmy za bardzo już. Mariupol. Nie wiem. Lepiej.
Ile taka runda trwa?
Ile chcesz, dopóki ktoś nie zgadnie. To ci 15 sekund nalicza. Czekaj. Lecimy tu.
Kurwa, ja nie.
A jest tu jakaś woda w ogóle?
O.
Nie wiem, tu gdzieś. Bardziej bliżej. O.
Ten Bachmut jest.
Koło Mariupolu, no. Gdzieś.
No, zajebiście.
No, dokładnie. On...
Pod Odessą.
Odessa.
A to w ogóle nie było Krasno.
Nie ma Krasnos. No bo to jest 2 kilometry od tego.
No nie ma. <laughs> To wszyscy szukali.
No.
Dobra, proste.
Oho, jakieś kurwa RPA.
Nie, nie, nie. To nie jest RPA.
Nie, druga gena, to musi być. Nie, to nie jest druga gena.
To jest Senegal prosty.
Aha. To Senegal.
<laughs>
Jak, po czym ty poznałeś to?
No tak, bo się jeździ po prawej.
Jeździ po prawej i jeszcze jest blur.
A, no, w RPA po lewej, no.
Taki ogromny. No można tam, lecimy tam Senegal ciepły jakiś tu.
No. No to jest.
Tu, o, jest. Okaże się Kenia, do widzenia. Jebka.
Do widzenia.
O, no chłop prawie idealnie dziabnął.
O!
Boś bliżej ode mnie nawet.
Dziabnął. Dziubnął, no. Poczwórne uszkodzenie.
Bez. Poczwórne uszkodzenie.
O, Alto de Valderigo.
Mhm.
No, Escolar de Paranio?
O.
Ale to jest
Dobra. Tu.
Portugalia. Czemu znaki są puste?
A ten Sao, no? Portugalia.
Ten co?
On ten Sao jest napisane. Są blachy te? Mają żółte, to jest Portugalia. Mają żółte blachy.
To nie. Jakieś górki, albo takie małe.
Power.pt. Ale co mi to? Jeszcze jak mi się Widzisz, Luca, jak mi cofa myszkę, jak przybliżam?
Mhm.
Bo ja tak nie robię, bo mam kółko zbugowane.
Ale autka, kurwa. A to będzie jakiś dół Portugalii, nie?
Jadę jakimś zadupy. No, gdzieś zadupie to będzie.
Trofa? Jest takie coś?
Kto?
Trofa.
A co ja ci nie powiem, jakie są... Co to było napisane?
To szukam.
Largo Fatima. Fatima.
Fatima.
Boję się ze ścianą.
Fatima.
Się ogólnie na wysokim poziomie runda trwa 15 sekund, nie?
Trofa.
Ale no my się tu bawimy. <laughs>
DPD, doręcz paczkę debilowi.
Aha. Ej, no nie ma nic, to jest jakiś...
Nie ma trofy.
Zapizdowo. Ja nawet znaku nie znalazłem jeszcze żadnego.
A to na tirze znalazłem.
Aha.
Coś tu do mnie pisze.
A czekaj, to Trofa, no. Porto Braga A3. Santo Tirso.
Braga?
Braga.
Gdzie jest A3? Tu idzie A3.
Porto i Braga jest... To jest wyżej. Między Porto i jak...
I to jest na północ, czyli...
Trofa! Trofa?
O jest, no Trofa.
No, to gdzieś tutaj jesteśmy, go tu.
Jebaniec.
Oj, chyba nie, chyba to jest inna wioska nawet. Przestrzeliłem trochę.
Ja dam tu.
A nie, bo tu jest trofa, tu jest trofa.
No ale Trofa jest na północ.
Aha, dobra. Myślałem, że to jest trofa.
No może jest, nie wiem.
O, no było.
O, jest. <laughs>
<laughs> Jeszcze żyją.
No jeszcze żyją.
Kurwica. <laughs>
4,5.
O,
Się wszystko jeszcze może zdarzyć.
machnąłem im.
Antenka z boku.
Pierdolisz.
Po prawej stronie jeżdżą.
A? No to co? No to lecimy.
Ty Guam, to jest Guam.
Guam, białe auto. No, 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 no. Tak myślisz?
Kurwa, go Guam.
Ale czekaj, ale białe? To jest Guam?
Jebane. No i tu jest widać szynę.
A szyna jest? Ty szynę widzisz? A jest szyna, dobra.
No.
A to ja polecę w Mariana. To jest Guam na pewno.
No to leć, Marianki.
Tak.
No i mod na pewno, ale nie wiem.
No, Guam.
O, jest to.
<laughs>
Ale wyglądało jak Indonezja, to nie powiem.
No i tak się gra.
To fajna gierka.